Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w 7 Days to Die z modem Spencer Mansion Project. Do trzech razy sztuka pomyślałem sobie, że możemy spróbować to zrealizować. Czy mi się wydaje, czy coś się zmieniło? Tak, zmieniło się, nie mamy jedzenia na start. Ciekawe. Okej. W każdym razie spróbujemy przejść po raz trzeci to. Gramy na tych samych ustawieniach co poprzednio. O, widzę, że jakaś aktualizacja się pojawiła, bo zobaczcie, że na górze po prawej mamy teraz zadanie. Escape the Spencer Mansion i musimy znaleźć klucz francuski. Czytałem sobie jeszcze trochę co nieco o tej grze i zapomniałem wam zupełnie powiedzieć, że w tej grze jest cel. Celem gry jest zbudować żyrokopter i odlecieć stąd. O nie, już. Tak szybko. Ale czy mi się wydaje, czy tylko jeden jest? Nie, już słyszę pozostałe. Jednym z challenge'y twórcy gry jest przejście gry tego moda. Aż kurczę, ile tutaj się zrobiło, no. Ja nie mogę, ale ich dużo, no bez przesady. Bez przesady. Dobra, bez patyczkowania się. I też twórca gry tego moda zrobił jeszcze challenge, w ramach którego musimy przejść to bez na przykład używania broni palnej, wyłącznie z nożem. Jest też challenge, w ramach którego musimy przejść to, no bez przesady, no. <laughs> Tylko nożem, tylko pistoletem, bez otrzymywania ani jednego punktu obrażeń i tak dalej. Także ciekawe pomysły ma facet. Też jest pomysł na speedrun u niego. Dobra, ciebie w tą stronę, bo nie chcę iść do końca tego korytarza, bo tam jest, nie wiem czy pamiętacie, żołnierz. Oż ty! Uff. Dobra, trochę się dałem niestety podejść. Dobra, i chadzia!
Ojcz. Muszę bardzo podchodzić ostrożnie do zużycia amunicji. Oż ty. Ta. Powiedział Marek i strzela na oślep kompletnie. <laughs> Swoją drogą dzięki za konstruktywną krytykę z poprzedniego odcinka. Bo... Ojcz. Ojcz, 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 ojcz. Bo... Oż wy! Nie macie którędy wchodzić? Drzwi przecież są. Kurde. No, dajcie się zastrzelić w głowę. O, o. Panienka z okienka, kurczę. No, ile można? <laughs> No, jeszcze? Nareszcie. Dobra, mam jakieś punkty do przydzielenia? Tak, mamy. To w takim razie wbiję te punkty w posługiwanie się nożami. Uuu, nie można. Agility level drugi. No dobra, niech będzie. Nie mamy już więcej punktów. Kurczę. Bo coraz trudniej jest i nie mam zielonego pojęcia, jak to przejść. Oj, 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 oj. Dobra, to przeczytać. Idziemy dalej. No nie, znowu? Gdzie tu ptasiory? Chyba w jakimś pomieszczeniu są. Dobra. O, fajnie. Próbujemy też tego zdjąć w ten sam sposób. Nie udało się, ale zadaliśmy mu ciut więcej obrażeń. Okej, trzeba tak robić na śpiochy. Dobra, zdaje się, że klucz, który zwykle podejmowaliśmy, był gdzieś tutaj na górze. W takim razie spróbujmy go znaleźć. No, bez przesady. Taki czujny koleś zrobiłeś? A! Dobra, osz. Nie wstawaj, koleś już. Dobra, szkoda mi amunicji na ciebie. O kurcze. Przez ścianę się przebija. Dobra, na szczęście ściany są tu super mocne, więc nie muszę się przejmować. Dobra, znalazłem klucz. Będzie troszkę łatwiej. Właśnie sobie zauważyłem, że mam bardzo słaby stan mojego zdrowia. W takim razie użyjmy roślinek. Okej. Okej. To idę szukać następnych kluczy, a to sobie zjem. Dobra, tylko 12 punktów zdrowia, to od razu chyba sobie oba zaaplikuję. Dobra. Dobra.
Gdzie on jest? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Okej, czy tu się dało wejść, bo już nie pamiętam. Pamiętam, że odkryliśmy bardzo dużo kluczy w różnych miejscach. Śpiochy jedne wstrętne. Wracać do spania. Dobra. Oż kurczę, to były zmarnowane dwa pociski. Dobra, tam był ten pokój z tymi, z zasobami zapasowymi. Ale tutaj są roślinki, to sobie wezmę. A, i tu jest amunicja, dobra. Okej, to się zawsze przyda. <laughs> Ewidentnie to zostało dodane po to, żeby się nie dało tędy przejść, wiecie, wskoczyć na dach, bo widocznie autor bardzo wiernie odtworzył budynek i zauważył, że o ile w Residencie nie dało się tamtędy przejść, no to w tej grze by się dało, nie? I musiał dodać siatkę, żeby uniemożliwić nam to przejście na drugą stronę. Dobra, idziemy w takim razie teraz tędy. Okej, na szczęście trup. Pozbierajmy sobie w takim razie, co się może przydać. Tu nic. To się przyda. Co to robi w tej wersji gry? Cure Fatigue. Aha, okej. Dobra, to ja sobie to wezmę. Dobra. I co by tu jeszcze mogło być? I tak. O! Tak, to jest coś, co się bardzo przyda. Jeśli chcecie, bo ostatnio bardzo dużo pytań jest o kolejne ewentualne odcinki z 7 Daysa, więc jeżeli poprzednia seria została niestety brutalnie przerwana, niepotrzebnie to zjadłem i tak miałem pełny brzuszek. Poprzednia seria była brutalnie przerwana z powodu, powiedzmy, błędu i mojego, i błędu twórców samego moda, bo twórcy moda dodali, przez bardzo długi czas nie aktualizowali w mod launcherze, czyli w tym programie do instalowania modów do 7 Daysa, nie aktualizowali tego moda przez bardzo długi czas. I w końcu jak go zaktualizowali, no to tak trochę się popsuły save'y, nie? <laughs> I dlatego musiałem przerwać poprzednią serię. I to jest 4, to jest 10, a jak zamienię, to ma 9, 9. Dobra, to jest lepsza. Ale wiecie co? Zrobię sobie ściereczki i ze ściereczek zrobię sobie te bandaże. O, możemy sobie zrobić nawet coś takiego. Aha, dobra. To nieważne. No i w każdym razie musiał... I pamiętam, że jak za drugim razem mi się rozwalił save przez to, że coś tam przez przypadek zrobiłem, to trochę się zdenerwowałem i już miałem dosyć, powiem szczerze, kombinowania z tym, dlatego seria została zamknięta poprzednia. Ale planuję do niej, do 7 Daysa wrócić możliwie prędko. I pytanie, co byście powiedzieli na moda z Darkness Falls? O!
Oż kurczę, no. Ależ on jest mocny. Przeładować. Także zastanawiam się nad tym, bo tak dawno mi polecacie tego moda i pomyślałem, że mogłoby być ciekawie, tylko wiecie, on jest strasznie trudny. A jak ja sobie tutaj ledwie daję radę, to co dopiero tam będzie? To na pewno nie będzie normalna moja tradycyjna seria, jeśli już będziemy coś takiego robić, to będzie raczej seria zorientowana na survival niż na takie kreatywne budowanie i jakieś bardziej taktyczne podejście do tej gry. Tak jak to zwykle miewam w swoim zwyczaju. Dobra, okej, tu jeszcze nie byliśmy wcześniej. O, jakiś ogródek. Dobra, pojedynczo będę ich wyciągać i może uda mi się ich pozdejmować. No dobra, udało się pozdejmować dziadostwo. I co my tu mamy w ogóle? Okej. Nie pamiętam z oryginalnej gry tego pomieszczenia, ciekaw jestem, o co z nim chodziło. Dobra, to musimy zostawić. Receptury. Aha, potrzebne są dwie sztuki. Dobra. Zostawmy te bandaże, bo mamy tych bandaży całkiem sporo. Pomyślałem, że niepotrzebnie wziąłem ze sobą te tabletki, trzeba było je zostawić. Dobra, czy tutaj jest coś, co może nam się przydać? O nie, właśnie sobie uświadomiłem jeden błąd. Gdzie jestem? Tu jestem. Dobra, coś przycięło. Okej, wydawało mi się, że one tutaj weszły do tego korytarza. Okej. Aha, no tak. Niestety ten plecak bywa trochę uciążliwy i mam wrażenie, że przetłumaczenie, czy też zaadaptowanie Seven Daysa do realiów Residenta jest troszkę trudne, bo to, co dobrze sprawdza się w Residencie, czyli super mały plecak, tutaj jest uciążliwe, powiedzmy. Ale może coś z tego będzie. Miejmy nadzieję, że... Ciekaw jestem, co będzie w tej skrzynce. Okej. Tak jak mówiłem, celem tego moda jest zbudować sobie żyrokopter i odlecieć stąd. Także wygląda na to, że w całym budynku będą porozrzucane części, które pozwolą nam go zbudować. Trzeba tylko je zrobić. Znajdź klucz francuski. Nie możemy sobie, zobaczcie, wyprodukować tego klucza. Nie mamy receptur do tego. Widzicie, te liczba receptur, które są tutaj dostępne, jest super ograniczona. Jeszcze zobaczmy sobie, co jest w tej skrzynce i lecimy dalej przeszukiwać kolejne pomieszczenia. Te, które już rozwiedzaliśmy w poprzednich odcinkach, to sobie już chyba odpuszczę, żeby nie ma sensu w sensie po raz kolejny na kamerze to robić. Jak trafię na jakieś nowe pomieszczenie, w którym jeszcze nie byliśmy, to wtedy znowu włączę nagrywanie. O! To jest ciekawe.
Dobra. A to da się otworzyć? Potrzebny zwykły klucz. Okej. A właśnie, zobaczcie, że nie mamy szarego klucza. Tego klucza, który był podpisany jako klucz Jill. Dobra. Okej, czyli kowadło tylko. Aha, nie mogę unieść już tego. Trzeba pamiętać, że to jest amunicja do strzelby, żeby po nią kiedyś w dalekiej przyszłości wrócić. W razie czego. Dobra, amunicja się przyda. Coś podniosłem. Kartki papieru. Dobra, odłóżmy je z powrotem. Te spodnie, one są lepsze czy gorsze od tego, co mamy? To samo. Dobra. Okej, zobaczcie, zobaczyłem tutaj, że ten panel na ścianie jest z miękkiego drewna. Zauważyłem, że jak jakieś bloki są łatwo zniszczalne, to zazwyczaj coś za nimi jest. Okej, nie ma. To była strata czasu. <laughs> O nie, słyszę, że zombiaki są coraz bliżej. Odnoszę wrażenie, że... Aha. Aż kurczę, no. Dobra, spróbuję jakoś wyminąć. Może się uda. Tak się zastanawiam, czy jest sens w ogóle walczyć z tymi wszystkimi zombiakami, czy nie lepiej byłoby je omijać. <laughs> To nie jest zły pomysł w sumie, jak się nad tym zastanowić. Zobaczcie. I proszę bardzo. O, tylko słyszę, że tutaj za ścianą jakiś jest. Tak, i patrzcie, wybiły sobie już drzwi. Co za lipa. No i jest kolejny. Dobra, to chyba jednak nie jest dobre rozwiązanie i trzeba je cały czas usuwać. Hadzia! No, w końcu. A czy nie przybyło nam przypadkiem punktów doświadczenia? Ano przybyło, super. Dajmy w takim razie to. Okej. Ciekaw jestem, czy będzie jakaś różnica. Patrzę, czy przypadkiem z innych kierunków nie idą. Oż wy. Dobra. Nadal trzeba się namachać tym nożem ostro, żeby rozwalić zombiaka, także to nie była duża <laughs> różnica. Okej, wróciłem tutaj do tej apteczki. Znaczy wróciłem, no jeszcze przy tej rozgrywce tutaj nie byłem, ale chciałem tutaj zostawić te medykamenty. I chyba powinienem tak robić, żeby zostawiać przedmioty w miejscach kluczowych, żeby się nie pogubić, gdzie co jest po prostu. Oż kurczę, zapomniałem o tym.
Oż, mordę jeża. <laughs> Się wystraszyłem. Znalazłem przy okazji to. Dodaję to range damage 50%, ale odbiera wodę. Więc dopóki nie znajdę jakiegoś piciu, to nawet chyba nie będę tego nosić. Dobra, na razie załóżmy to na siebie. Tak, jak najbardziej. Dobra. O! Kątem oka zauważyłem. Oż wy! Jak ja zapominam ciągle przeładowywać, to jest trochę niefajne. Dobra. I buciory mam lepsze na sobie. Też mam lepsze. Aha, tu jest ten kibelek. Dobra, i... Ej, daj się trafić. Dobra. Trochę hałasu narobiłem. Może się uda trochę zmniejszyć. Chociaż słyszę, że zombiaki ostro pracują łapami po ścianach okolicznych. Przepis na robienie sadzonek grzybków. Dobra. I tutaj mamy co? Okej. W ogóle zobaczcie, jaka fajna wanna. Nie widziałem wcześniej takiej w 7 Daysie. Ciekaw jestem, czy to jest jakiś customowy model. Oj, kurczę, nie ten przycisk. Ten przycisk. A właśnie, i dzięki za informację. Okazuje się, że w poprzednim odcinku, jak rzucałem granatem, to nie odbezpieczyłem go i dlatego nie wybuchł. <laughs> Się wykazałem jak zwykle bystrością umysłu. O nie. Jeszcze więcej was. Dobra. Okej, śpią. Uff. Może tutaj? O, dobra. Oż kurde! O rany, no. <laughs> Oby mi amunicji nie zabrakło. Oby mi amunicji nie zabrakło. Pamiętajcie, że to jest paliwo. Na pewno będziemy go potrzebować niedługo. Nie będę zbierać niebieskiej i czerwonej roślinki, bo zdaje się, że one będą potrzebne do czegoś innego. Dobra, to sobie zróbmy w takim razie z tego lekarstwo. Ciekawe. I hop. O nie, wilk. Wilka jeszcze tylko tutaj brakowało. I patrzcie, skubany leci prosto do drzwi. Nawet się nie zatrzymał tutaj, żeby poszczekać na mnie przez kratę, tylko od razu poleciał prosto do drzwi. O. <laughs> <laughs> Dobra. I... O, jedzenie. Aha, dobra, mamy pełne paski. Mam wrażenie, że nasza postać nie głodnieje. Zastanawiam się, czy to jest przypadkowe, czy celowe działanie. Chciałem sięgnąć do tej walizki i zamknąć ich tutaj z powrotem, nie? No, bez przesady, no, koleś. Dobra. Okej, save. Nie mamy wytrycha i nie mamy czym go rozwalić. Dobra, w takim razie bierę se strzelbę. Użyjmy tego. I jestem gotowy do dalszej rozwałki. Czy mi się wydaje, czy zombiaki się z tym wilkiem tam biją? Ale ich tutaj dużo jest, no. Co tam się dzieje? Kurczę. Wow. To był feral. Oż. <laughs> Nie jestem gotowy na walkę z nimi. Nie jestem z nimi gotowy na walkę. Dobra. O, o. Uff. Dobra, udało się. Skrzynki, dobra, mamy trochę bezpieczeństwa. W takim razie poodkładam te rzeczy. Co tu jest napisane? Aha, dobra, okej, to już widzieliśmy wcześniej. Gorzej jak one się tutaj dostaną do tego miejsca, gdzie się schowałem. Ła! Dobra, to odłożyć. O! Jill lunch and lockpick hit to pick up. Okej, znaleźliśmy nasz wytrych. Dobra, wrócimy w takim razie do tego sejfu i spróbujemy go sobie otworzyć. Zobaczymy, co tam jest. To wszystko poodkładam. Okej. Craftuj mi w takim razie jeszcze plasterek z opatrunkiem. I słyszę ze wszystkich stron zombiaki. Ja nie mam pojęcia, jak my dobrze żyjemy. Wątpię, szczerze mówiąc, żebyśmy mogli przeżyć. Ale spróbujemy. Dobra, szybciutko.
Okej. One są tutaj za ścianą dosłownie. Dobra, spróbujmy w takim razie zlockpickować to. O, udało się. Okej, ulepszenie do broni. Ja chętnie wezmę. Dobra. Kolimator, niech będzie. O, to wrócę do tamtego poprzedniego sejfu i też spróbujemy go otworzyć. To jest niegłupi pomysł. Tylko będzie trzeba przejść do tego sejfu w jakiś bezpieczniejszy sposób, bo idąc bezpośrednio przez budynek, to na pewno natrafimy na dużo złoli. <laughs> Zostawcie mnie, zostawcie mnie, proszę. Obiecuję, że będę grzeczny. Gdzie ten sejf był? A, on był tutaj, już wiem. Gdzieś w tym miejscu. Dobra. I tutaj. Okej. O, jak miło, że się tak szybko otworzył. Szkoda, że pusty był w środku. Tyle ryzyka i kombinowania, i szarpania się i okazało się, że nie miało to sensu. O, no dobra. Na szczęście pojedyncza. O nie! Przyprowadziła towarzystwo. Jakim cudem napromieniowany zombie się tutaj pojawił? Przecież ja mam drugi albo trzeci poziom postaci. No, drugi. Czyli to musi być jakaś modyfikacja zrobiona przez autora. Przy okazji wróciłem się do tamtego pomieszczenia, gdzie był ten pierwszy save, bo przecież zostawiliśmy tam 6 sztuk amunicji do strzelby. Dobra. Okej. Nie ten przycisk prawym. Aż zmarnuję granat. No. Czy da się zmienić broń? Czy da się go podnieść z powrotem? O, udało się, dobra. Prawy. Oż kurczę. <laughs> O nie! Nie, zostawcie mnie! No, o to chodziło. O kurczę, tutaj aż ktoś przybiegł. Feralka przybiegła, jasny gwint.
Dobra, ktoś tu jeszcze żyje? Znaczy, nie żyje, ale się rusza. Dobra, nie. Na szczęście. Chciałem sobie to przeszukać, to miejsce przy okazji, bo może tu będzie a nuż widelec będzie tutaj coś cennego, ale szczerze wątpię. Dobra, w kuchni niestety nie było nic ciekawego, z wyjątkiem może dwóch słoików z herbatą z żółtą, ale... Aha, i dwa elektryczne elementy jakieś tutaj, ale to na nic się nam nie przyda. Okej, idę szukać inne pomieszczenia, przeszukiwać inne pomieszczenia, może znajdziemy coś jeszcze. Spróbuję przejść do jakichś części budynków, w których jeszcze wcześniej nie byliśmy. Dobra, można by się przejść tamtędy, zobaczyć, co tam jest ciekawego. I tutaj, bo jeszcze nie byliśmy. Tylko trochę mam mało już amunicji. Ja się zastanawiam, czy te zombiaki się cały czas respawnują, czy my walczymy z tymi, które są pierwotnie zaplanowane. No nie ruszać się, no. Ze wszystkich stron. O, o. Dobra, już po mnie. Aż kurczę, no. O jasny gwint. <laughs> Dobra, wiecie co, moi drodzy, będę na dzisiaj kończyć odcinek. Trochę krótszy wyjdzie niż zwykle, ale trudno się mówi. Generalnie mod jest potwornie trudny i zastanawiałem się, czy nie byłoby lepiej na przykład, gdybyśmy pograli na nim w multi. Prawdopodobnie, jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji, ale zastanawiam się, żeby na przykład nie... O, ciekawe, że nie wyrzuciłem żadnych przedmiotów, nie straciłem żadnych przedmiotów, bo jest drop on death ustawiony. W każdym razie zastanawiałem się, czy by na przykład nie spróbować tego moda w trybie multiplayerowym z na przykład piwniczakami na live'ie, albo ewentualnie jeszcze z jakiejś innej opcji. Zobaczymy. Piszcie koniecznie, co myślicie w komentarzach o takim pomyśle. Dobra, znikam na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.